O tym, dlaczego w ogóle zostałam minimalistką. Pierwszy powód to zbudowanie zdrowej relacji z przedmiotami. W życiu bywa różnie. Czasem mamy pieniądze, czasem ich nie mamy. Trzeba być przygotowanym też na różne okoliczności i w momencie, kiedy tak naprawdę nie przywiązujemy aż tak wielkiej wagi do przedmiotów, nie mówię tu oczywiście o tych zaspokajających nasze takie pierwsze potrzeby, ale to wszystko, co jest ponad, czyli dany rodzaj ubrania, jakieś gadżety, dodatki do domu i tym podobnie, to w momencie, kiedy tak bardzo nam nie zależy na tym, co posiadamy, łatwiej jest nam na przykład znieść jakieś trudniejsze momenty finansowe w życiu. Ale nie tylko o to chodzi w zdrowej relacji z przedmiotami. Dzięki temu, że nie przywiązuję aż tak wielkiej wagi, jestem o wiele bardziej oporna na reklamy. Nie mówię, że w ogóle, natomiast nawet jeżeli ulegam jakiejś reklamie, to zazwyczaj mam tego świadomość. Niektóre reklamy nawet nie są takie złe, ponieważ na przykład na Instagramie czasem trafiam na konta ludzi, którzy robią naprawdę ładne rzeczy i to nie jest też tak, że czuję się poniekąd zmuszona do zakupu czegoś, ale większość reklam w takim ogólnym mainstreamie, no powiedzmy sobie szczerze, kreują jakąś rzeczywistość, której nie ma i wmawiają nam to, że dzięki danej rzeczy poczujemy się lepiej, a to nie jest prawda. Dlatego właśnie między innymi wybieram minimalizm, żeby mieć zdrowy dystans do przedmiotów. Drugi bardzo oczywisty powód, który bardzo też często się pojawia wśród minimalistów, to to, że lubię porządek, a łatwiej się sprząta, kiedy jest mniej na zewnątrz tych przedmiotów, w ogóle mniej. Należy pamiętać, że każdy przedmiot niesie ze sobą jakieś zobowiązania. O ile go jakoś szybko nie zużyjemy, jak jedzenie czy kosmetyki, to każda rzecz tak, należy o nią dbać, należy ją czyścić, naprawić w momencie, kiedy się zepsuje, gdzieś umieścić w domu, po prostu zadbać o nią. I czasem nie zdajemy sobie sprawy z tego, że to pochłania nasz czas, naszą głowę, czasem nasze dodatkowe pieniądze, to jest tak jak z samochodem. Możemy mieć na przykład pieniądze na samochód, ale pytanie jest, czy mamy pieniądze na to, żeby utrzymywać ten samochód, bo przecież trzeba robić przeglądy, od czasu do czasu coś się psuje, a tak naprawdę nigdy nie jesteśmy w stanie do końca przewidzieć tych wydatków. I oczywiście samochód to są duże koszta, natomiast ale nawet ubrania, ubrania też trzeba dbać, też trzeba je prać, trzeba je gdzieś składować, dlatego warto pamiętać, że to nie jest tylko tak, że kupujecie rzecz i nic z nią nie jest kompletnie związane.
Jednak może się coś wydarzyć, może się stać na przykład coś takiego, że należy ją na przykład naprawić i wtedy to ponosi kolejne koszty, nie tylko finansowe, ale także czasowe. Dla mnie osobiście minimalizm ma też aspekt duchowy. Zawsze mnie bardzo pociągał ascetyzm, to co dzieje się na przykład w klasztorach klauzurowych, taka prostota do granic możliwości, gdzie naprawdę stawia się najmniejszą wagę na taki świat materialny, w ogóle świat, a głównie skupia się na tym życiu duchowym. To pokazuje mi, jakim bogactwem jest tak naprawdę człowiek i jego wnętrze, jego dusza i on sam w sobie, bez tych wszystkich dodatków, którymi są ubrania, albo meble, albo nie wiem, dane mieszkanie, samochód. Dlatego, że siostry przecież na przykład klauzurowe są szczęśliwe. To wcale nie oznacza, że przez to, że one na przykład nie mają dużej ilości rzeczy, albo one w ogóle tak naprawdę nie mają styczności za bardzo ze światem, są już trochę wyjęte z niego, to wcale nie oznacza, że są nieszczęśliwe. Szczególnie, że bardzo dobrym przykładem jest to, że jest mnóstwo osób, która ma bardzo dużą ilość pieniędzy i może sobie pozwolić na wiele, wiele przedmiotów, o których, nie wiem, może niektórzy z Was na przykład marzą, a potem się okazuje, że te osoby są bardzo nieszczęśliwe. Czwarta rzecz to jest to, że ja kocham przestrzeń. Zatem minimalizm, który jest na przykład bardziej związany z tym nurtem tiny houses albo malutkimi mieszkankami japońskimi typu 8 metrów kwadratowych, to nie, to są zupełnie nie moje klimaty. Ja uwielbiam, uwielbiam wysokie sufity, uwielbiam dużą przestrzeń. Rzecz jasna, nie jest to takie proste, żeby sobie na to pozwolić. I tutaj odsyłam jakby do punktu pierwszego, że też jakby nie płaczę z tego powodu, ale to prawda, że lubię mieć po prostu tą przestrzeń też pomiędzy meblami. Dlatego nie rozumiem meblościanek, które w tej chwili jeszcze są gdzieś używane. Niech one zostaną w latach 90., jak dla mnie. Nie rozumiem też zabudowań kuchni, na przykład takich zupełnie pod sufit, tylko po to, żeby było miejsce do przechowywania. Mam poczucie, że się duszę w takich pomieszczeniach, gdzie prawie każdy skrawek tej ściany jest zabudowany, tylko po to, żeby przechowywać rzeczy, o których bardzo często te osoby, które je przechowują, nawet nie pamiętają, co dokładnie tam mają w środku. Piąty punkt to jest to, że minimalizm uwolnił mnie od poczucia winy, jak chodzi o nieudane prezenty. Teraz zupełnie bez najmniejszego problemu jestem w stanie pozbyć się danego prezentu, ponieważ ludzie to nie są rzeczy i to nie jest tak, że człowiek jest tym, co posiada, ani to nie jest też tak, że jak ja nie przyjmę jakiegoś prezentu albo go pozbędę się go, to tak jakbym raniła tą osobę bezpośrednio.
To, że ona tak to odczuwa na przykład, to jest inna sprawa. I tu powinnam dodać taką adnotację, że oczywiście są takie momenty, są tacy ludzie, gdzie jeżeli wiemy, że oni naprawdę z serca nam to dali, no to chociaż to zróbmy to subtelnie, prawda, <laughs> żeby ich nie zranić. Natomiast te osoby, które kupują nam prezent, ponieważ bo tak wypada i coś na szybko po prostu znalazły, albo kupiły prezent tak naprawdę pod siebie, a nie dla nas, nie miejcie żadnych skrupułów, żeby pozbywać się takich rzeczy, bo to jest wasz dom, wasza przestrzeń i naprawdę czasem jest lepiej, żeby ta osoba na przykład nie kupowała nic. Moim zdaniem sklep z pamiątkami, tak zwane sklepiki z pamiątkami, powinny nazywać się że sklepami z problemami, czytaj, podaruj komuś troski i problemy za pół ceny. Dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że Was te punkty zainspirują. Jestem niezmiernie ciekawa, jakie są Wasze powody, dla których wybieracie taki, a nie inny styl życia. Może któreś z tych moich powodów się powiela, a może są zupełnie inne. Jestem niezmiernie ciekawa, bo tak jak wspomniałam, minimalizm to jest bardzo indywidualna sprawa i oczywiście, że są ogólne założenia, ale każdy ma trochę inne pobudki i tak samo każdy odrobinę inaczej go realizuje. Dziękuję Wam bardzo jeszcze raz za oglądanie. Subskrybujcie kanał, jeżeli podobają Wam się te treści. Proszę Was o lajka, o może udostępnienie tego materiału komuś, komu mógłby się przydać. I do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!